Siemano, ja jestem doktor i zapraszam was na film z testów nowego Mercedesa, który jest do, do zdobycia w nowej playliście festiwalowej za dwadzieścia punktów, także polecam wam robić e, playlistę. O, o. Polecam wam robić playlistę. Ja pierdykam, jak mnie zarzuciło, ale żebym zaszalał sobie tutaj na filmie. Ja pierdykam, ale wstyd. Ale narwiste. Ostry jest. No dobra, odbieramy furę i testujemy. Pyk, playlista festiwalowa. Mam Mercedesa do odbioru, także odbieramy. Mercedes-Benz S L sześćdziesiąt pięć Black Series A M G. Eee, także tak, zobaczmy sobie tutaj samochody, kolekcja samochodów, pyk, w skoczu mam siedemset dwadzieścia jeden na siedemset dwadzieścia jeden aut, mam wszystkie auta w grze poza jednym. Ach, szkoda gadać, brakuje mi tylko tego Forda G T O P I od lakierów do paznokci. No ale trudno, auto jest w chorych cenach, naprawdę nie opłaca się tego kupować. No dobra. Przechodzimy sobie do zmiany samochodu, wchodzimy sobie Mercedes, A M G i mamy... Gdzie go mamy? Halo. Czy tutaj będzie? No jest tutaj, proszę bardzo. Nie jest jako A M G, tylko jako Benz. No dobra, no dobra, dobra, dobra. Black Series, wsiąść do samochodu. Zobaczmy, jak on wygląda. Proszę bardzo. Kolekcjoner bohaterów ulepszeń. Mamy jakieś wyzwanie ukończone. Kawał pięknej fury. Wnętrze, no typowo mercedesowskie. No jeżeli ktoś miał do czynienia z Mercedesami no, starszej generacji, to wie doskonale, jak one wyglądają. No dobra, przejedźmy się, zobaczmy. Ach, kurde, ale będzie mielił.
Zaraz sobie przetestujemy V max tego, tej fury. Zobaczymy, ile fabrycznie sobie radzi, jak sobie radzi fura. Później zrobimy maksymalny tuning, oczywiście z, ze wszystkimi jakimiś tam dokładkami, spoilerami. Eee, I na fabrycznym silniku ile da radę z niego wyciągnąć, jakie będzie miał punkty osiągów i tak dalej. Także wiadomo, nie wiem, jak będą jakieś silniki do swapa e, i sobie tam posłapujecie, podejrzewam, że osiągniecie lepsze wartości, nie wiem, na V max i tak dalej. Wiadomo, że V max też jest obcięty przez to, jak na przykład auto doposażę w jakieś spoilery, nie? Ale no zobaczymy. Proszę bardzo. Zrespmy się gdzieś może sobie na rondzie D K-a. Proszę bardzo. To jest lewy koniec autostrady, czyli rondo D K-a, przeze mnie tak nazwane i tak się przyjęło i wszyscy już tak wołają na to rondo. Strzał ze sprzęgła. Ale klei. O kurde, nie chcę wejść mi w drift. Mógłbym dodać troszeczkę więcej powietrza na tył. Nie ma siły, muszę strzelić ze sprzęgła. O. Wiadomo, na padzie jest łatwiej. No, za mocno strzeliłem. Ale jak się ładnie spoilerek wysuwa mu. Nie wiem, czy zauważyliście. O. Dobra, albo tak zrobimy. Ciężko mu. Za, chyba za szerokie laki ma. Ta, no i trochę, trochę łapie przyczepność. Dobra, jedziemy sobie na autostradę. I zaraz go sobie tu przetestujemy. Wyjedźmy sobie na prostą. Kawałek dalej jest prosta. Ale cichutki jest, nie? Bardzo cichutki. Że on tu kurde powinien gadać. Ja pierdykam Black Series A M G. Dobra. Jeszcze raz, jak się fura prezentuje w słoneczku? Jedyneczka. Procedura startu, launch control.
Zaraz sprawdzę w ogóle, do kiedy, przy ilu obrotach ma odcinek. Do siedmiu tysięcy bez problemu się kręci. Tak, kawałek za siódemką. Lecimy, czwarty bieg. Ale idzie. Kurde, czwarty bieg trzysta na godzinę? Ja pierdykam, dobry jest. Pod górkę, trzysta siedem. Bardzo duży ruch na drodze. Żebyśmy tylko nie stracili przyczepności. I kontroli nad autem. Dobra, lecimy z górki. Napędzaj się. trzysta trzydzieści. Dokręca siedem tysięcy trzysta trzydzieści pięć. Wrzucam piątkę. Idzie, dobrze. Ja pierdzielę, ma potencjał, fura. trzysta czterdzieści.
In four hundred meters, turn sharp left.
No już chyba więcej nie ugramy. trzysta czterdzieści dwa. Już chyba brakło mocy, żeby go napędzać bardziej. Jeszcze tu mamy kolejną górkę. No i teraz. trzysta czterdzieści pięć, siedem. Uaa, kurde, wyleciałem. Dobra, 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 dobra. Aż jestem ciekaw, co twórcy przygotowali za możliwości tuningu do tej fury. Poczekajcie, jeszcze wjadę sobie na rondo, zobaczyć, czy jak, kurde, mam on mi siłę na... No na dwójce idzie. Ma siłę wstanąć, jak dodam gazu. Dobra, dwójka... Aaaa, wyspinowało mnie. Dwójka jest do zrobienia, dobra. Trójka jest tak jakby no troszeczkę za słaba. Dobra, zjeżdżamy sobie na garaż. Spoilerek się wysunął. Ale jaką czwóreczkę miał długą. A w ogóle ma szósty bieg? Nie, pięciobiegowa skrzynia, szósteczki nie ma. No jak oni jadą?
Uuu, już go widziałem, ale dzwon. I po nowym aucie. Testujemy, testujemy. Chyba tam o, tych, tych aut w ogóle wyszło chyba z trzysta pięćdziesiąt sztuk, tak kurczę informują na początku, jak się wchodzi w nową, nową playlistę, jak się dzisiaj odpaliło, że jest do zdobycia ten Mercedes i jest właśnie, że z trzysta pięćdziesiąt sztuk. Ale no nie wiem, tego nie sprawdzałem, no tak twierdzą tutaj twórcy, co jest bardzo możliwe. Wchodzimy do garażu, zobaczmy sobie, co możemy stuningować. W sumie tak naprawdę to nie ma co szpecać tego auta, ale zobaczymy, no. Co tutaj możemy? Ulepszenia i tuning. Pierw zobaczmy sobie biegłości. Co jest tutaj do zrobienia? Pyk, jest do zrobienia pod, podlatanie bokiem, Forza Pointy i expa możemy sobie dodać. No to tam zwykłe perki. Nie ma nic nadzwyczajnego, nie ma jakichś... A jest możliwość karoserii? Nie ma możliwości zmiany karoserii. Zobaczmy sobie tutaj. Możemy zeswapować silnik. Mamy w tym momencie jednostkę sześciolitrową, sześćset sześćdziesiąt jeden koni i tysiąc jeden niutonometrów. I fura waży prawie dwie tony, tysiąc dziewięćset dwanaście kilogramów. No jest kurde kawał potwora. Naprawdę dziwne, że ta trójka tak słabo wstawała. Ale cichuteńki jest bardzo. No dobra, możemy teraz sobie zeswapować silnik na sześć przecinek dwa litra V osiem, pięć przecinek dwa litra V dziesięć i siedem przecinek trzy litra V dwanaście. O kurde, zmieniłem silnik. Wow, wow, wow. Chciałem kamerę obrócić. No dobra, zostawiamy oczywiście serię. Możemy sobie zmienić napęd na A W D. Ale chcąc przetestować V maxa, to sobie zostaniemy przy R W D. Możliwe, że będzie ciężko go opanować. No niestety pakiet stylistyczny tu mamy tylko forzowy przedni zderzak. I to niewiele się różni, to tylko dochodzą te boczne takie jakby owiewki, do, dolny splitter. No i ten haczyk do zaczepienia, holowania. No i niestety forzowy spoiler. Ja pierdykam. Kurczę, no tak szpeci ten spoiler. Nie mogli coś innego zaprojektować do tych fur, fur takich kultowych. No dobra, montujemy go. Jest tragedia, ale niech będzie. Albo po prostu może nie róbmy tych spoilerów. Przetestujemy go sobie na autostradzie. Już bez spoilerów. Tragedia, tragedia. Dobra, wchodzimy w kółka, walimy sliki.
Zobaczmy. Fabrycznie dwieście sześćdziesiąt pięć, trzydzieści pięć, dziewiętnaście. Możemy sobie zapodać dwieście osiemdziesiąt pięć, trzydzieści pięć, dziewiętnaście na przód. Na tyle mamy trzysta dwadzieścia pięć walec i wrzucić możemy trzysta czterdzieści pięć na trzydzieści na dwadzieścia. Jeszcze możemy sobie zwiększyć cal na dwadzieścia jeden i przód możemy też na dwadzieścia jeden. Dobra, zobaczmy sobie w ten sposób rozstawości. Pyk. To tutaj mamy sobie wszystko zrobione. Możemy sobie wrzucić teraz jakieś lżejsze koło. Zobaczmy, co tutaj będzie nam pasowało. Minus osiem kilo. Możemy max... O kurde, tu fajnie nawet, fajnie nawet pasuje. Zobaczmy, czy możemy jeszcze lżejszą felgę niż minus osiem kilo. Minus szesnaście możemy felgę wrzucić. Więc trzeba dopasować jakąś ładną. Minus szesnaście i sobie wrzucimy ją. A jak na razie nie widzę. No tam była czarna, ale no nie chcę wrzucać do każdego auta czarne felgi, nie? Cały czas są tylko te czarne, czarne się pakuje. Kurde, co to one tyle ważą, co seria? Wszystkie tutaj. No dawajcie, minus szesnaście, kółeczko jakieś ładne. O, tutaj też kozacko, co? Tak fajnie wchodzą do środka. No nie wierzę. Minus szesnaście nie upoluję żadnej chromowanej. Same są minus osiem i tylko tą jedną mamy tutaj minus szesnaście w tym. O, ta jest minus szesnaście, ale jakaś brązowa. Eee, no dobra, no to wrzucamy sobie tą czarną, niech będzie już. Szybki, szybka akcja. Lecimy z tuningiem. Standardowy tuning, czyli robimy sobie maksymalnie heble, wyścigowe zawieszenie, utwardzamy go sobie. Pyk. Eee, wrzucamy klateczkę. Wrzucamy. Zrzucamy trzysta dziewięćdziesiąt cztery kilo, ładnie. Więc podejrzewam, że po, na końcu będzie z półtorej tony ważył. Dobra, do tego sobie przejdziemy zaraz. Zrobimy sobie silnik na maksa. Bo ja pierw sobie robię pełny tuning wszystkiego, a później na końcu sobie dobieram tak jakby e, skrzynię pod ten tuning, który już tak jakby mam zrobione, co chciałem na przykład w aucie, nie? Że maksymalnie wszystko wrzucone i tak dalej. I wtedy sobie dobieram odpowiednią skrzynię, patrzę sobie po przyspieszeniu do setki e, i na ćwierć mili mniej więcej, tam do stu sześćdziesięciu chyba jest wtedy. Coś takiego.
Dobra, on już jest w klasie S dwa. O kurde, strzela jak kałasznikow. Dobra, sprzęgieło na, na maksa. Tutaj sobie jeszcze ten wał zrobimy na maksa. Mechanizm różnicowy wyścigowy. Tutaj co jest? Rajdowy. No dobra, no to wyścigowy. I teraz przechodzimy do skrzyni biegów i sobie zobaczcie, ja sobie tutaj zmieniam przełącz i mam wtedy prędkość, e, przyspieszenie i prędkości, tak? I zero dziewięćdziesiąt siedem i zero sto sześćdziesiąt jeden. I wtedy sobie po tym patrzę, co mu tutaj daje, e, jaka skrzynia najbardziej się nadaje, żeby mieć najkrótszy czas. I na to wychodzi, że wychodzi na to, że najlepiej wycho-, wypada fabryczna skrzynia tylko, e, z dołożeniem możliwości przeło-, przekładni, e, odblokowuje tuning przełożeń przekładni głównej, tak? Czyli możemy tylko regulować przekładnię główną, ale najlepszy czas mamy do, na przykład do setki. trzy przecinek jeden, no, e, sto osiemdziesiąt jeden, a tu wszystko już jest trzy dwa, trzy dwa, trzy dwa czterdzieści osiem, więc, y, no to robimy fabryczną skrzynię, pyk. Więc chyba to by było na tyle. Idziemy testować. Co nam da jeszcze dokładanie tych spoilerów? W jaką klasę tutaj się mniej więcej wrzuci to auto? Mniej więcej jakieś dziewięćset piętnaście, więc tak naprawdę się nie opłaca go kręcić pod to S dwa, tylko chyba go zbić do pełnego S jeden dziewięćset. Niewiele tutaj byśmy musieli zrzucić. No ale no sobie przetestujemy. Kup osiemdziesiąt trzy tysiące na tuning. I tak jak mówiłem, półtorej tony z tysiąca dziewięciuset dwunastu kilogramów. Mamy tysiąc czterdzieści sześć koni z sześćset sześćdziesięciu jeden na fabrycznym silniku, tak? I dwa zero przeciążenie boczne, kup. Idziemy testować. No jeszcze zobaczymy, co tutaj możemy zmienić, jeżeli chodzi o fabryczne lakiery. Fabryczny lakier, mamy ten cały taki ch-, aż chrom. O kurde, jak siadł ten czerwony kolor, kurde, przy tej czarnej feldze czerwone zaciski. Ale jazda. Czarna lampa, ja pierdykam, ale ładnie. O kurde, jaki bandyta czarny. <gasps> Ale petarda. Tylko te żółte tablice, jak szpecą te żółte tablice, kurczę, w tej, w tej Forzie. Po co oni to, kurde, zaadoptowali, te Angliki takie? Ja pierdzielę. Ale on siedzi, w każdym lakierze on siedzi. I biały. Kurka wodna. No nie wiem, na który się zdecydo-, decydować. No robimy czerwony, będzie się rzucał w oczy, ale czarny jest petarda. No dobra. Zapisz dla bieżącej fury. I idziemy testować.
No, szybciej, ja pierdzielę. Aż się boję. Teraz to rondo to na pewno zrobi, co? Ale strzela. Ja pierdzielę. Uuu. Ej, naprawdę, on może być, kurde... A, ja zapomniałem, my nie mamy napędu na cztery koła, mamy napęd na tył. Więc nawet mogłem sprawdzić, ile by mu zabrał napęd na tył, na cztery koła. Uuu. Powiem wam szczerze, że nie, szkoda, że tu jest turbo. Tu powinno, e, powinien być kompresor, on tu powinien, kurde, mocno jęczeć. Ale, kurde, karabin. No nie no, masakrycznie strzela. Ale jaja, niesamowicie. Uuu, o kurde, nie mam kątów poustawianych. A miało być tak pięknie, tak ładnie weszliśmy. Ja pierdzielę. Ale rwie. Kurde, rwie strasznie. Spróbuję. Nie, nie, to nie dla mnie. To przerasta moje umiejętności, kurde, driftu w tej grze. <laughs> Ale jaja, dobra, powolutku, powolutku, powolutku. Tylko byle wyjechać na autostradę. Gdzie mi tu, kurde, przecina drogę. Dobra, wjedźmy sobie na wzniesienie. Nie, no zobaczcie ten kałasznikow, jak on tu nawala. No i dobra, wyjeżdżamy na prostą. Zjedziemy sobie z górki, żeby tu niby nie przekłamywało. Proszę bardzo. Jedyneczka. I startujemy. O, nie złapię. O kurde. Ale jaja, dobra, nie, dobra, nie, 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 nie. Na takich walcach tak zrywa. Ale się kręci teraz. Pod osiem tysięcy się kręci.
Idzie pięknie. trzysta sześćdziesiąt już mamy na czwartym biegu. siedemdziesiąt, prawie osiemdziesiąt. Ule idzie.
You have arrived at your destination.
Piątka. Było już trzysta osiemdziesiąt z parę. Ale przeciąg robi. Już mamy teraz trochę pod górkę. Ja muszę się skupić na łuku. No i dawaj, cztery paki pękły. Ja pierdzielę. czterysta dwanaście, czterysta trzynaście. Dawaj maleńki. czterysta piętnaście chociaż. No coś tak się zdławił przy tych siedmiu tysiącach. Ale zobaczmy jeszcze jedną kwestię. Samochody, tuning ee, i przełożenia. I teraz możemy sobie wydłużyć te biegi. Niby on powinien tak, czterysta dziewięć, my mieliśmy prawie tam czterysta dwanaście, trzynaście chyba. Możemy sobie tutaj wydłużyć te biegi na dwa sześćdziesiąt na przykład. Nic to nie zmienia. Ej, nie zmienia mu prędkości maksymalnej. Ale jaja. Zobaczmy w drugą stronę. Skrócić biegi. Przyspieszenie jak się polepszyło. I V max spadł, ale przyspieszenie się polepszyło. Dobra, nieważne. Dobra, to troszeczkę tylko podciągnę go. Pyk. Zawracamy. Ja pierdzielę, masakra. Jest potwór. Aż się boję skręcać, żeby tylko nie stracił przyczepności. Na tylnej osi. Ładnie idzie. To jest czwarty bieg. Idzie ta czwóreczka, pięknie. Pod górkę prawie trzysta osiemdziesiąt. trzysta osiemdziesiąt jeden pod górkę, osiemdziesiąt dwa. Jeszcze sobie strzelił z wydechu. Przy przepięciu. O nie, był przezroczysty. Dobra, kurde, zrypałem. To zrobimy drogę powrotną, będzie szybciej się napędzi, bo jest z górki. Nie no, muszę go zmulić biegiem. Dobra, jedź.
No mam tutaj ze sprzęgłem wszystko. Gdzie mi tu skaczesz? O, i teraz z górki go szybko napędzimy. Pyk. No dawaj, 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 dawaj. To mi braknie, kurde, tutaj drogi zaraz. No niestety. Czyli mniej więcej czterysta, jakieś dwanaście, trzynaście. Nie ma co już go męczyć. Niech sobie odpocznie. Kawał fajnej fury. Trzeba zrobić dobry tuning pod S jeden dziewięćset. Muszę pokombinować sobie może z napędem na cztery. No bo wiadomo, z napędem na tył tutaj nie powalczymy. Jak nie mamy kontroli trakcji ani nic, to on, on gubi, gubi tą trakcję cały czas. O, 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 o. Na slickach jest nieprzewidywalny. Ja ogólnie zawsze driftuję na oponach driftowych. Ale smaży, ja pierdzielę. Nie, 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 nie. No, tutaj nie ujadę na tych slickach. No dobra, chyba kończymy, co? Nie będziemy przedłużać filmu. Kawał fajnej fury. Zobaczmy sobie jeszcze w środeczku. O, na padzie można się bawić. Szybsza reakcja jest oczywiście. Ale naprawdę, kurde. Miota nim jak szatan. No, bardzo ciężko się nim steruje. No, on ma tendencję, mega tendencję do spinowania, bardzo delikatnie trzeba uważać. No ale wiadomo, jakbym zrobił setup driftowy, zawieszenie driftowe, większe kąty, można wtedy, kurde, łapać. Yy, kąty skrętu, inaczej klei też na oponach driftowych, można by było sobie też fajnie polatać, na pewno fajny driftowóz będzie z niego. No teraz testowaliśmy, ile da rady z niego wyciągnąć na fabrycznym silniku. No i dobra, kończę, strzałeczka i dziękuję. I do następnego, cześć. Już dawno nie testowałem żadnej fury. Mercedesa nie mogłem sobie odpuścić, bardzo fajnie, bardzo fajna fura, bardzo pięknie się prezentuje w każdym kolorze fabrycznym, naprawdę ciężko było wybrać. No nic, strzała.